Dzień dobry, dzień dobry. Wpadłam ostatnio na taki szalony pomysł, co by sprawdzić, czy w ogóle te moje gadanie i rzucanie poleceniami przynosi jakiekolwiek efekty. I czy wy czytacie te książki, które ja tutaj wam próbuję na każdym kroku wcisnąć, bo mimo mojej wybredności, o dziwo, zdarza mi się trafiać na perełki, które faktycznie chcę wam wciskać. Zapytałam więc na stories, jakie książki przeczytaliście z polecenia Wybrednej Marudy i teraz sobie to wszystko przejrzymy i skomentujemy. Przypominam, że czytając coś, po co sięgnęliście za moim pośrednictwem, możecie to zaznaczyć chociażby na Instagramie. Będzie mi bardzo miło śledzić te aktualizacje i oczywiście postaram się je odudostępniać. No a teraz lecimy. Zacznijmy od najczęściej powtarzających się odpowiedzi, chyba nawet nie wszystkie zescreenowałam, czyli od Grishaversum od Leigh Bardugo. No aż się wzruszyłam. Przydało się na coś robienie masy materiałów na temat jej książek. No bo tak, mam ogromny sentyment do trylogii Grisha. Dylogię o wronach kocham całym serduszkiem, a dylogię o Mikołaju wyparłam. No i faktycznie jest to chyba jedyna seria, która na moim kanale dostała swoją odrębną playlistę, bo były i wrażenia z lektury po latach, i dogłębne analizy poszczególnych wątków, i kolejność czytania poszczególnych książek. No i oczywiście analiza serialu, który nam Netflix bezpruderyjnie skasował. No i oczywiście ja wiem, że nie jest to seria idealna, ale jakoś tak od lat, jak już zasiadła w tym moim serduszku, to została i wyprzeć jej nie potrafię. Chociaż to, a przynajmniej trylogia Grisha jest raczej dość typowym fantasy młodzieżowym. Wrony troszeczkę nam wchodzą w heist movie, no ale w każdej z tych serii ja wyłapałam pewien zalążek oryginalności, zalążek czegoś dopracowanego, zaplanowanego, co może na pierwszy rzut oka nie zachwyca, ale jak się człowiek w to wgryzie, to ma takie wow, Bardugo, ale żeś fajnie to przemyślała, fajnie złamała pewne schematy. Także ja oczywiście zapraszam do tych różnych materiałów, podlinkuję Wam je w opisie i jestem wewnętrznie bardzo wdzięczna i ukontentowana, że ta seria się w tym dzisiejszym zestawieniu mogła znaleźć, bo czuję, że wypełniłam swoją życiową misję. Potem dość często powtarzał nam się, bo to było świeże, więc pewnie dlatego powtarzał się Dom Sióstr Marnotrawnych i to mnie pozytywnie zaskoczyło, bo ja faktycznie o tej książce dużo opowiadałam w ramach współpracy z wydawnictwem. Był film, były takie stylizowane sesje fotograficzne. Tylko że jak się zastanowić, to ja w zasadzie tak wcale tak bardzo tej książki nie chwaliłam, nie polecałam, albo inaczej. To jest bardzo dobra i ciekawa powieść, która troszeczkę wchodzi nam w fantastykę, trochę w horror, mamy zaginione siostry, mamy inne światy, mamy motyw więzi między rodzeństwem. Tylko że miałam wrażenie, że żaden z tych tematów nie wybrzmiał wystarczająco, że był potraktowany trochę po macoszemu, no, że dałoby się to zrobić lepiej, napisać lepiej. Dlatego z jednej strony zaskoczyło mnie, że przeczytaliście ją z mojego polecenia, Ale z drugiej, hej, właśnie o to chodzi, że mogę otwarcie i szczerze powiedzieć w recenzji, że dla mnie książka była średnia, ale jeżeli lubisz X i Y, to przeczytaj. I wy tak jako po prostu inteligentni ludzie będziecie wiedzieć, czy w takim razie jest to skierowane dla was, czy to faktycznie jest polecenie dla was, czy nie bardzo. Więc myślę, że poniekąd faktycznie możecie to uznać za moje wskazanie czy polecenie nie wszystkim, ale danej grupie odbiorców, do której być może należycie. Także nie powiem, że tą książkę polecam każdemu, ale cieszę się, że taki przypadek również się tutaj znalazł. Tylko żebyście potem nie powiedzieli, że książka była słaba, ja polecałam. Kolejny tytuł to Dziewczyny znikąd i tu jestem bardzo rada, że ktoś to z mojego polecenia faktycznie przeczytał, bo mam wrażenie, że o tej powieści nie było bardzo głośno w naszym książkowym światku, a warto, a warto, żeby było. To jest historia, o której ja mówiłam, że powinien po nią sięgnąć każdy, bez znaczenia na wiek i na płeć. Jest to bowiem teoretycznie młodzieżówka o dziewczynach dowiadujących się, że w ich szkole nie dość, że jedna z dziewcząt, jedna z koleżanek została zgwałcona, to jeszcze panują tam podwójne standardy, to znaczy chłopcy sportowcy przecież nie mogą być za nic skazani, no bo zdobywają punkty dla szkoły. Do tego między wierszami można wyczytać, skąd w tychże chłopcach są takie zapędy, jak bardzo wpływa na nich wychowanie to w domu, które powiedzmy powiela stereotypy, jakieś takie dziwne żarty, niby nic nieznaczące, ale które w głowach tych młodych ludzi zasiewają taki zalążek niewłaściwego myślenia. Także jeżeli ktoś przeczytał to z mojego polecenia i jeszcze, tak jak tutaj czytam w tych okienkach, uznaję to teraz za jedną ze swoich ulubionych książek, no to nie pozostaje mi nic innego jak być dumną. Kilkukrotnie pojawia nam się tutaj także fałszywy pocałunek. Słuchajcie, to była chyba moja pierwsza recenzja na tym kanale. Wyglądałam strasznie, ale porobiłam tam jakieś szmery, bajery, zdjęcia na kartonowym green screenie, rysowanie fabuły na tablicy. No jakby ja chciałam ten kanał prowadzić w jak najbardziej kreatywny sposób i taki wyróżniający się. A potem stwierdziłam, że to nie ma żadnego sensu i to jest kompletnie nieopłacalne i machnęłam na to ręką. W każdym razie, kochane algorytmy, fałszywy pocałunek ze swoją jakże paskudną okładką uwiódł mnie całkowicie. Bo wiecie, niby taka tam średniowieczna powieść, tutaj księżniczka, tu rycerz, tu zabójca, który ma ich zgładzić. Swoją drogą podobną fabułę będzie miała nowa książka Brigid Kemmerer, tej pani od A Court So Dark and Lonely i Listy do Utraconej. Ta książka będzie wydana w 25 roku. Ale potem tam się taki wydarzył szalony plot twist, że ja zaczęłam po prostu ten fałszywy pocałunek kartkować, kartkować poprzednie rozdziały, żeby się upewnić, żeby sprawdzić, czy ja coś przegapiłam, czy ja może coś źle zrozumiałam, może ja się wyłączyłam i nie zakodowałam pewnej rzeczy.
To jest taki plot twist, o którym lepiej nie mówić nic, żeby nic nie sugerować, żeby nie sugerować, na co trzeba zwrócić uwagę, bo jeżeli bym na to wam zwróciła uwagę, to już to odejmie trochę magię, no ale powiem wam wow, wow, wow i ja muszę sięgnąć po kontynuację w końcu. Mamy tutaj także, moi drodzy, Pokrzywę i kość. I to jest podobny przypadek, co z Domem Sióstr Marnotrawnych, bo wiem, że ta książka ma mnóstwo fanów i ja wiem, co się może w niej podobać i fanom jakich serii, ale ja aż tak wielkiej miłości nie poczułam i parę rzeczy mogłabym poprawić. To jest książka fantasy, trochę powieść drogi, trochę takie RPG, trochę lochy i smoki, gdzie nam się zbiera grupa dziwnych istot, bo tutaj rycerz wyklęty, tutaj wróżka, która nie umie się posługiwać magią, no i oni idą razem pokonać tego bossa z ostatniego poziomu. Z jednej strony to jest taki horror, ale groteskowy i absurdalny, bo no niektóre sceny są mało smaczne, ale jednak podane w dość dowcipny sposób. Z jednej strony mamy młodą bohaterkę, która jest głupiutka, mamy bardzo prosty język, przez co poleciłabym raczej tę książkę młodzieży, ale potem się na mnie rzucają fani, że nie, że to jest przecież powieść dla dorosłych, bo tam jest scena z wypadającymi zębami. Tylko że ja mam wrażenie, że dla dorosłego to będzie zbyt proste i zbyt naiwne. Także wiecie, dużo wszystkiego było w tej książce, przez co też jedno gryzło mi się z drugim. Personalnie do mnie nie dotarło, ale okej, jeżeli lubicie, to jest jakby droga wolna, bo wiem, że zawsze po wyrażeniu tej mojej opinii na temat Pokrzywy naskakują na mnie fani tłumaczący mi, czego głupia ja nie zrozumiałam, bo taki był zamysł i powinnam się tutaj zachwycić. Enola Holmes! I słuchajcie, tu znowu jest mi tak bardzo miło, bo tak jak teraz jestem jako tako kojarzona z Bardugo, tak w czasach premiery serialu Sherlock z Cumberbatchem byłam kojarzona właśnie z tą postacią. Też mnóstwo materiałów się ukazywało, były analizy każdego pojedynczego odcinka z teoriami, to było jeszcze na starym blogu. A teraz mamy coś dla tych nieco młodszych, ale nie tylko, bo to jest taka rampa, żeby powolutku wejść do świata Doyle'a, właśnie dzięki Enoli, młodszej siostrze Sherlocka. Tu jest i inteligencja, i zagadki, i wstęp do takiego XIX-wiecznego feminizmu, także ode mnie faktyczna polecajka. Mamy tutaj także Necrovet, bo kocham zwierzątka. Autorka stworzyła je w magicznej wersji. Technik weterynarii w roli głównej, która będzie leczyć jednorożce i inne króliki ze skrzydłami. Także to jest naprawdę bardzo miła i luźnym stylem napisana historia, taka powiedziałabym dla fanów Marty Kisiel. Niezwykle przyjemna, trochę cozy fantasy, Nazwijmy to, przyklejmy tę etykietkę, a niech będzie. No i mój patronat, także dobrze spełniam patronacką rolę, skoro czytacie z mojego polecenia, więc super. Jestem dumna. Czas żniw się też pojawił. Ola Boga, to chyba musi być od kogoś, kto mnie ogląda od lat, bo faktycznie ja tę serię polecałam wam jakoś w okolicach jej premiery. Trochę na zasadzie czytałam, zanim to było modne. Potem bodajże trzeci tom objęłam też patronatem, a teraz mam na swojej półce te książki w dwóch wersjach okładkowych, bo na SQN wydał w takich ładnych, twardych oprawach. Będę musiała swoją drogą zrobić sobie jakiś rereadzik, żeby przeczytać tom czwarty i w ogóle, żeby sobie to przypomnieć, ale wydaje mi się, że wciąż polecać będę, bo to jest dość skomplikowane fantasy, takie z istotami wróżącymi nie tylko z kart czy z fusów, ale i z kości czy krwi. System magiczny, którego pewnie nie powstydziłby się Sanderson. Natomiast ogromnie trzeba docenić fakt, że autorka napisała pierwszy tom, jak miała jakieś 17 lat. No dajcie spokój. W tym wieku to ja nie odróżniałam premiera od prezydenta, nie? A ta od razu tu wyskoczyła z nowym światem i dopracowaną hierarchią. Także polecajka wielka, wielka. To są tytuły, które najczęściej powtarzały się w waszych odpowiedziach. Jestem niesamowicie wdzięczna, że mogę wam polecać te książki i że wy wierzycie w moje opinie, że też wydawnictwa wierzą mi, <laughs> dając mi to do promowania. Bardzo serdecznie Wam oczywiście za to dziękuję. Przypominam, że możecie mnie oznaczać chociażby na Instagramie, jeżeli czytacie coś z mojego polecenia, a niebawem pojawi się na kanale lista najlepszych książek roku 2023, więc podsunę Wam kilka kolejnych tytułów do obczajenia, które mogę Wam oczywiście z czystym sumieniem polecić, więc będzie można <laughs> zrobić wkrótce drugą część tego materiału. Zasubskrybujcie, żeby nie przegapić tego filmu i do zobaczenia.